Już w najbliższą sobotę o godzinie 10 po raz 29 zapraszamy na Igrzyska dla Dzieci i Młodzieży z Niepełnosprawnościami. Spotykamy się tutaj na Osirze przy ulicy Łabiszyńskiej. Prawie 250 zawodników z Warszawy i Mazowsza będzie ze sobą rywalizować w 13 konkurencjach. A na koniec gra zespołowa, mecz amfutbolu na boisku.
Zawodnikom będzie towarzyszyło 280 wolontariuszy ze szkół z Targówka.
Bardzo dziękujemy, bo jest Was bardzo dużo. Dziękujemy też wszystkim sponsorom, którzy chętnie uczestniczą w tej akcji, bo to jest naprawdę wspólne święto. Hasło tej akcji to zwycięstwo jest w Tobie. Poza różnymi atrakcjami sportowymi będą także inne atrakcje, w tym warsztaty, konkurs plastyczny, więc zapraszamy, bawcie się razem z nami. Widzimy się w najbliższą sobotę o godzinie 10 i pamiętajmy, hasłem tej imprezy jest zwycięstwo jest w Tobie.
Zapraszamy do kibicowania i do udziału we wszystkich atrakcjach towarzyszących igrzyskom.
Do zobaczenia.